W dzisiejszym filmie zaprezentujemy możliwości, jakie oferuje finansowanie ratalne przy zakupie sprzętu medycznego. Produktem, który chcemy zakupić, jest aparat R T G. Dla ułatwienia obliczeń przyjmiemy, że wartość samego sprzętu to pięćset tysięcy złotych brutto. Finansowanie ratalne to w skrócie forma sprzedaży produktu za cenę płatną w określonych ratach oraz określonym terminie. Sprzedaż ratalna sprzętu medycznego odbywa się w oparciu o umowy jednocześnie zawarte pomiędzy instytucją finansową i nabywcą oraz instytucją finansową i dostawcą. W naszym przykładzie nabywcą jest placówka medyczna, która chce zakupić aparat R T G warty pięćset tysięcy złotych. Sprzęt zostaje więc sfinansowany przez instytucję finansową w ramach umowy z dostawcą sprzętu. W praktyce nasz aparat R T G otrzymamy na własność z chwilą podpisania umowy z instytucją finansową. Dostawca sprzętu otrzyma natychmiastową zapłatę, natomiast nasza placówka będzie spłacać urządzenie w określonej liczbie rat w ramach umowy. Partnerzy finansowi specjalizujący się w projektach medycznych mogą zapewnić dodatkowe korzyści podmiotom leczniczym. B F F MEDFinance od wielu lat współpracując z większością dostępnych na rynku dostawców sprzętu medycznego może również zapewnić bezpłatne i profesjonalne doradztwo w ramach wyboru odpowiedniego urządzenia. Wystarczy, że klient sprecyzuje swoje wymagania, a w wiadomości zwrotnej otrzyma konkretny model aparatu R T G wraz z planem jego sfinansowania. Dzięki ścisłej współpracy z dostawcami B F F MEDFinance może również obniżyć koszt finansowania poprzez kredyt kupiecki, a ponadto klienci mogą liczyć na rabaty obniżające cenę urządzenia. Sprzedaż ratalna to jedna z najczęściej wybieranych form finansowania sprzętu medycznego. Okazuje się, że dla wielu podmiotów leczniczych jest to jedno z najkorzystniejszych rozwiązań. Dlaczego? Cechy finansowania ratalnego. Cena finansowania wliczona w cenę sprzętu. Prosta forma finansowania dedykowana dla dostaw sprzętu medycznego. Finansowanie stu procent inwestycji, brak konieczności wnoszenia opłaty wstępnej. Oprocentowanie stałe lub zmienne w oparciu o WIBOR, równe lub malejące miesięczne raty. Pełna własność sprzętu w momencie podpisania umowy. Prosty zapis w S I W Z. Zamawiający zapłaci wykonawcy w równych ratach miesięcznych.
Prosta organizacja postępowania. W ramach jednego przetargu zamawiający otrzymuje ofertę na sprzęt medyczny oraz finansowanie. Efektywne podatkowo. Wyodrębnienie kosztu finansowania na formularzu ofertowym pozwala na zastosowanie stawki podatku V A T Z W. Możliwość sfinansowania prac adaptacyjnych. Dla kogo? Przede wszystkim dla podmiotów publicznych oraz wszystkich, którzy nie są płatnikami V A T. Te podmioty prawne mają możliwość odliczenia tego podatku, co może znacznie obniżyć koszty finansowania. Dzięki równym ratom można również zaplanować inwestycję bez obciążania budżetu placówki. Dyrektorzy podmiotów leczniczych korzystają z tej formy finansowania najczęściej przy zakupie nowych urządzeń do wyremontowanych oddziałów lub przy otwieraniu nowych.